Da się tego zmienić pod inny przycisk, bo mnie to wkurzać będzie. Kurwa. Nie, czekaj. Nie, czekaj, dobrze było. To tu i teraz... I apply. A, kurwa, wyleciałem gdzieś na chuj mapę, nie wiem gdzie. Shining Span. Span? Tak, span. Dobrze przeczytałem. Uuu, Suwik wrócił. Trail Smasher. To ja nazwy nie wiedziałem, że miał taką. O Jezu, to gówno wróciło. O ile lubiłem motocrossy, to tych drugich nie lubiłem. Ooh. Hello, my friend. I'm glad to see you. What can I say? Oj. O, ammo. Ammo crate, ammo crate, ammo, ammo crate. Search S M G, to to mi nie jest potrzebne. Strzelba! O, wreszcie jakaś normalna strzelba, a nie jakieś gówno dla oniaków.
Podoba mi się to, że ja jadę tym, tym gównem i piję jednocześnie. To jest cudne. Wreszcie jakiś nowy wygląd i dźwięk levela. Dobra, tak może być. To mi się podoba. To jest jedyne, co mnie w tym momencie najbardziej zadowala. Bo znudził mi się już ten dźwięk i strasznie nie lubiłem tego dźwięku z tego sezonu, gdzie był ten taki chińska podróba Midasa. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ale blondaskiem by... O, prawie zginąłem. Się, prawie się załatwiłem po prostu. No, podróż. Gonimy ten paciąg. Ja chcę zobaczyć, jaki on ma lód. Dawać mi ten paciąg. Boże, jakie to jest kurwa szybkie. Co to jest kurwa? Asian Express? O, żyję. Syf. Syf. A nie, to nie jest syf, to jest dobre. Widzę, że ikona niezmieniona. Trochę głupio moim zdaniem, ale okej. Typhoon Blade wzięty. On się nie zużywa, kiedy ja stoję w miejscu, co nie? Nie, to dobrze. Bo w poprzedniej rundzie już zdołałem zauważyć, że jak jadę, to on się kurwa... Że jak idę, to on się zużywa, kiedy biegnę z nim. Ile to zadaje? Ja wiem już na pewno tyle, że głównie będę grał w Fortnite O G. I tego nic nie zmieni. Uuu. A, bo to chwilę, no tak. Tego nic nie zmieni, że będę głównie grał w Fortnite O G. O! O, jaki syf. Ciekawy jest ten barel... Bal... Duparol, kurwa. Do dupy. Język angielski, trudny język.
Autoszmata. A nie, to już mam lepszą, no tak. Syf. A nie zużywaj tego miecza, ty. Pedale. Jadymy na kurwy. A, czekaj, popłyńmy tu. Znaczy pojedźmy tu, przepraszam. To ma turbo! Ja pierdolę, nie widziałem. O, egzotyczna skrzynka. Dawno ciebie nie widziałem, mordo. O, a teraz gadamy jak ludzie. To mi się podoba. Dobra, jadymy dalej. Poczekaj, naprawka. Zawrotka i pyk. Wow. Paciągów więcej tu jest. To mi się to podobuje. Więcej pociągów, więcej zabawy. Fajne są te małe stworki, tylko ich nie rozumiem. W sensie wiem, że jeden z nich może ci dać healing, w sensie tarczę, a drugi może ci w sumie nie wiem, co ci może dać. Nie rozumiem tych stworków ani trochę. A, że drugi jeszcze podbija w powietrze do góry. A tylko dwa znalazłem póki co. W poprzedniej rundzie znalazłem, w poprzedniej rundzie, przepraszam, znalazłem dwa rodzaje masek. Oni i jakąś zwykłą. O, teraz gadamy jak ludzie! Nie spierdalasz, kolego. Pozwolił ci ktoś uciekać. I to ma siedemdziesiąt dwa. Nie! Jezus Maria, żyje. Boże, zesrałem się. Myślałem, że zdechnę.
Psiu. Dobra. Wiesz, w sumie nawet ten sezon nie jest taki zły. W sensie bywało gorzej. Na pewno wiem tyle, że to jest totalny mashup, jeśli chodzi o wiele innych sezonów, bo mamy moce, to, to takiego typu Fire, Air i woda, czyli Slurp, więc to mi daje Avatar vibe. Eee, mamy reintrodukcję, jak tam się mówi, blade'ów i tego typu, czyli no stary nam dobrze znany, e, nie pamiętam jak się nazywał, czekaj, to zadaje sto trzy, to zadaje, no to jest gówno. Oj, myślałem, że spadnę. Nic nie ma. Kurwa. Nie podobają mi się na pewno te bronie, są moim zdaniem przekoloryzowane. W sensie, na pewno jest jedna, jedna broń, która mi się bardzo podoba. I to jest Enhanced Holo Twister. No i, no i to w sumie tyle. Chociaż w sumie Surgefire też jest spoko, ale reszta... I ten taki mini S, nie mini S M G, jak on się nazywał, mini... No taki szybkostrzelny uspik jakby z tłumiczkiem. E, nie zwykły uspik, tylko taki dziwny, taki szybkostrzelny. On też jest mega spoko. Ale nie podoba mi się ta mapa, szczerze. W sensie cała mi się nie podoba. Są etapy, które mi się podobają, ale nie wszystkie. Jakoś zbyt, zbyt, zbyt tutaj tak nie Fortnite'owo, ale to to, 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 to może, może być po prostu moje głupie pierwsze wrażenie. Może ta gra się jakoś mi bardziej, może mi się jakoś bardziej spodoba ta mapa po czasie. We will see. Nie da się skakać tym autem? Mogę driftować tylko. To ciekawe. Nie podoba mi się to szczerze. Wolałem, jak był skok w samochodzie. Skok pozwalał ci przynajmniej spierdzielić przed wrogiem. A to nie.
To jest takie broken. Z tym można one-shotować. W sensie nie one-shotować, tylko że jeden magazynek potrafi kogoś zabić. O! Mam dziwne wrażenie, że winu nie zdobędę w tym sezonie. Przynajmniej nie w tej, nie w tym meczu. O. To może być głupi pomysł z mojej strony się tym bić, ale... Typhoon. Location area is exposed. Typhoon Blade. Ej, czuję się zarąbiście. Jak sprintuję, to mam ten. Ale jaj. A jak stąd zejść? No to trochę nie będę ukrywał, że się boję trochę. O, dobra. To jednak jest git. Bo bałem się, że zginę. Nie, ale to, to jest tak gówniana ta, ta funkcja. Tym, że można wy-, wyłączać sobie to i włączać, to jest tak do dupy.
Zanim ktoś spyta dlaczego, to od razu śpieszę z odpowiedzią. Ponieważ e, to zadaje tyle. Dobra, niech będzie tak. O, ponieważ to jest tak dziwnie zrobione, bo oni to mają zbugowane aktualnie i to widzę, że to jest pobugowane, bo nie da się tego wyłączyć, w sensie nie da się tego zmienić. Bo w ustawieniach jest taka fajna opcja, mogę wam zademonstrować. E, tutaj w ustawieniach jest taka fajna opcja, która pozwala wam ten toggle scoping sobie przestawić na coś innego. A to jest weapon canting, a nie ten toggle scoping. Dobra, to trzeba było mówić od razu. Kurwa, ja myślałem jak debil. Czemu to nie działa? A to weapon canting jest. O, od razu lepiej. Na dodatkowym przycisku myszy. Tak można żyć. O. Idę na pomoc, panowie, dajcie mi sekundę. Dobra, ta gra jest broken, jak nie wiem co. Ta gra jest broken. To powinno być nielegalne. To nie jest legalne w żadnym stopniu. Dobra, myślałem przez sekundę, że, że nie zginę. Fajnie by było tamtym rowerkiem zapierdzielać, a nie.
To by było ciekawsze bardziej. Ale wkurza mnie, że tego skoku nie ma. Skok w samochodzie był spoko. Ale w sumie zmieniam zdanie. Ten sezon jest naprawdę spoko. Na pewno będę się czuł do dupy, kiedy będę to ja dostawał wpięty od tych rzeczy. Ale póki co czuję się świetnie. Przydałoby się tylko znaleźć teraz jakiegoś heala. I mieć full dwieście H P. No i G G, winek zrobiony. Uwaga, jaka ranga. Mają coś dobrego. <laughs> Brąz trzy. trzysta czterdzieści cztery procent. Czemu taki gówno, no? Ja wiem, że ja grałem przeciwko słabym graczom, bo to nawet unrated było, już wiele graczy zdążyło zdobyć, ale to trochę bez przesady, no. O, ile kółek zrobiłem. Cieszy mnie to, że nie ma... Nie, że nie ma żadnych wariantów. Kurwa. Zapomniałbym. No, powiem tak, sezon fajny, podoba mi się, ale na pewno głównie będę grał to. Albo to. To to samo, ale na pewno to będę grał, bo chcę zobaczyć, jak dobrze odwzorują O G. Jestem ciekaw, naprawdę. Ale zapowiada się fajnie sezon, naprawdę. Coś dostałem ciekawego? Tak, dostałem backbling z rankingu Ronina.
Słyszałem od znajomej, że miała być jakaś naklejka Lucid Dream za free, ale jej nie ma. Trochę dupa. Decor Buildings. Nowe kółka. Brzydkie to jest to koło. Moje jest lepsze. W sensie oryginalnie fajnych jest kilka, ale te są moim zdaniem najlepsze. O. No. Mm. Mogę łaskawie mi coś trzaśnie. Fuck. Tu. O. Jest. No. Co znowu? Co tu jest do odebrania? Nie ma nic, czyli muszę sobie sprzątnąć tak, bo inaczej się nie da. Oczywiście klasycznie moja ulubiona postać. No powiem tak, event spoko, w sensie sezon spoko. Na evencie byłem, ale go nie nagrałem, bo miałem, nie miałem ochoty. Ale było spoko. Mm, no i co no. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Siema.